Lechia.net, biało-zielona strona życia. Serwis internetowy kibiców Gdańskiej Lechii.
Korzystając z okazji, jaką był wczorajszy mecz Lechia Gdańsk Lech Poznań, gościmy dzisiaj przed kamerą znanego, popularnego superstrzelca Jerzego Kruszczyńskiego, zawodnika gdańskiej Lechii, który strzelał nam piękne i dużo bramek w latach 80. Może na początek dla tych, którzy nie wiedzą, nie znają, są młodszymi kibicami gdańskiej Lechii, o krótkie przedstawienie się.
Nazywam się Jurek Kruszczyński. Zacząłem grać w piłkę mając w wieku 12 lat w Pogoni Szczecin. Jestem wychowankiem Pogoni Szczecin. Później rozegrałem mój pierwszy mecz w wieku 17 lat. Zadebiutowałem w pierwszej lidze Pogoń Szczecin, Lech Poznań w Poznaniu. Akurat to już też ten klub, który skończyłem karierę grać. Później wojsko, Arkonia Szczecin. No i przyszedł ten moment, najlepszy okres mojej kariery piłkarskiej. Lechia Gdańsk w 83-4 roku w drugiej lidze, 84-5 w pierwszej lidze. Bardzo, bardzo mile wspominam te chwile spędzone dwaletnie w Lechii Gdańsk. Przede wszystkim, że atmosfera, która była tutaj, nawet grając w Lechu Poznań, Mistrzem Polską, to nie było tego samo, nie odczuwałem tak samo. Uważam, że tak były takie miłe chwile, w ogóle czuł się człowiek, przyjechał tutaj, mówię, jak rodzinna i jacy zawodnicy. Niezapomniane chwile, kibice, od kibiców, których tu dostałem, to mówię, to było najcieplejsze takie w całej mojej karierze. Choć mówię, tak jak wspomniałem, przedtem grałem w Lechu Poznań, Mistrzu Polski, ale to mówię, nie było to samo. I przede wszystkim zostałem fajnie przyjęty przez zawodników jako klub. No i od samego początku, od pierwszego meczu przez kibiców Lechii Gdańsk. Już na pierwszym meczu o Superpuchar Polski, gdzie właśnie z Lechem Poznań udało mi się strzelić bramkę. Znaczy ja byłem tylko wykonawcą, bo cały czas podkreślam, że no ja akurat potrafiłem się znaleźć, ale cały zespół pracował. No i szczególnie mój przyjaciel Rysiu Polak, dzięki któremu co najmniej 15 bramek, dzięki Rysiowi, który mnie praktycznie wyłożył, że każdy by strzelił. Nie chcę być za skromny, ale tak mi się wydaje, to tak wspaniały człowiek, mówię, bez takiego człowieka, czysto piłkarskiego, mojego przyjaciela. I tak się od samego początku, tak jakoś powiedzmy zgraliśmy, mieliśmy ten wzrokowy kontakt, który, no mówię, do ostatniej chwili, które tu graliśmy, jak to się nazywa, wspaniale, wspaniale, wspaniale funkcjonowało. I dlatego to jest efekt tego, że tak tyle bramek strzeliłem. Po prostu zespół mi wierzył, ja potrafiłem się znaleźć, wspaniale koledzy zagrywali, to było fajnie się skończyło wtedy awans do pierwszej ligi, później awans do pierwszej ligi, później wspaniałe, wspaniałe chwili pierwsze. Pamiętam moja pierwsza bramka po 32 latach w Gdańsku z Górnikiem Wałbrzych, z Szupakiem strzeliłem bramkę.
Także to też, mówię, niezapomniana chwila, gdzie dam radość tym kibicom. Chciałem, może w jakiś sposób to się odwdzięczyłem przez ten rok czasu, który mnie zaufaniem obdarzyli i po prostu dałem po prostu tą bramkę, która naprawdę, no w tej chwili czasami sobie przypomnę ten szał na stadionie po 32 latach, znowu bramka w pierwszej lidze, to trudno zapomnieć.
Czy jest jakiś mecz szczególny, który utkwił w pamięci z tamtego okresu gry w Gdańskiej Lechii?
To dużo, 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 dużo meczy. Znaczy, tak jak wspomniałem, Super Puchar Polski to był pierwszy mecz, bo to oficjalny mój mecz, gdzie mi się zaczęła akurat moje najlepsze lata mojej kariery z Lechem Poznań. Następny mecz, który był wspaniałym meczem, no i to na pewno zostanie do końca historii klubu z Juventusem Turyn, gdzie Juventus Turyn miał takie gwiazdy jak Platini, Boniek, Scirea, Rossi, król strzelców mistrzostw świata, najlepszy trener na świecie Trapattoni, a my biedne kopciuszki z trzeciej ligi, jako trzecioligowe Lechia zdobyła. Po prostu potrafiliśmy w Gdańsku nawiązać równą walkę. I ten mecz to w sumie był pierwszy mój mecz na tej, powiedzmy, arenie międzynarodowej, prawda, bo później z Lechem Poznań parę meczów rozegrałem, ale to mówię, to taki zapamiętliwy mecz, bo nie można porównywać drugą ligą, choćby wygrywaliśmy wszystkie mecze, takich dużych meczy różnych było jeszcze. Ale mówię też na pewno ostatni mecz Zagłębie Lubin, gdzie jak to się, awans do pierwszej ligi, no dużo takich meczy było. No akurat ja jestem w takiej sytuacji, my się wszyscy cieszyliśmy, może dodatkowo ja, że mówię, przyszłem do Lechii pierwszy rok i po prostu no tak potrafię się wkomponować, nie tylko ja, bo Olek Cybulski czy Maciej Kamiński, akurat to były, tak jak mówią do tej pory, że to były takie transfery, jak to można powiedzieć, przez x lat nie trafione tak jak należy, nie? Znaczy to na pewno wpływ wszystko miało na to praca, my chcieliśmy dojść do czegoś, chcieliśmy tym ludziom pokazać. Ja grając w Pogoni Szczecin, grając w Arkonii Gdańsk, ale przychodząc do Lechii, grałem przeciwko Lechii, jak w Arkonii jeszcze z dawne czasy, żeby powiedzmy przyszło na trzecią ligę 10-15 tysięcy ludzi, to i którzy po prostu nie siedzieli, tylko faktycznie żyli z tą zespołem, jeździli po całej Polsce. Przypominam sobie taki mecz też, utkwił mi też w pamięci, w Elblągu po strzeleniu drugiej bramki podbiegłem do płotu, 2-0 prowadziliśmy, odwróciliśmy do kolegów, naraz czuję, że ktoś mnie szarpia, tam płot przewrócony, kibice siedzą, podrzucają to wszystko. No to mówię, to dużo meczy, ale mówię, chyba takie najbardziej szczególne mecze to by był pierwszy mecz oficjalny z Juventusem, no i awans do pierwszej ligi.
W międzyczasie w historii naszego klubu bardzo dużo się zmieniło, chociażby obiekt, na którym teraz jesteśmy, PGE Arena. Pamiętam, jak kilka lat temu podczas jednej z rocznic finału Pucharu Polski, jeszcze na starym obiekcie na Traugutta, rozmawialiśmy i mówił pan, że to tak, no nie ma jeszcze tej Europy, że to jeszcze troszeczkę tylko ten stadion odmalowany, jeszcze ta druga liga, czy Bodajże chyba nawet trzecia wówczas.
Tak.
Teraz dużo się zmieniło. Jak odbiera pan to nowy obiekt, ekstraklasa, walka niemalże o puchary w tamtym sezonie?
No to uważam, że trzeba by było podliczyć to wszystko jako klub i jako miasto zrobiło dużo, żeby to my piłkę tutaj w Gdańsku wyciągnąć na większy poziom i to samo mówię, trzeba nie zapomnieć o kibicach, którzy jednak przychodzą, obojętnie powiedzmy w tamtym roku prawie o puchary graliśmy, może trochę szczęścia brakło, ale nawet w tej chwili, że niby powiedzmy zaczęliśmy trochę słabiej, ale ci kibice jednak nie opuszczają, bo jednak tak jak wczoraj pokazało to 25 tysięcy, powiedzmy to jest trochę kibiców, którzy wierzą, obdarzają zaufaniem i klub, i zawodników i miejmy nadzieję, że tak będzie dalej. Uważam, że jest duży krok do przodu. No na pewno jeszcze brakuje, no trudno powiedzieć, kiedy to przyjdzie. Trzeba, to tak mi się wydaje, że tak jakby łańcuch, te wszystkie ogniwa, trzeba wszystko zgrać porządnie, dobrze, powiedzmy i władze klubowe, zawodnicy. Też mi się wydaje, nie wiem jak w tej chwili jest, że uważam, że obojętnie jak zawodnik, jak przychodzi do Gdańska, to nie tylko po to też, żeby zarobić pieniążki, trzeba serce dać. Trzeba dać serce, trzeba chcieć, powiedzmy, mówię, zagrać sercem dla tego klubu. Mówię, ja zawsze tak podchodziłem profesjonalnie. Mam nadzieję, że patrząc na tych zawodników też podchodzą profesjonalnie. Tylko czasami tak brakuje mi tego serca na boisku.
Jak to mówią kibice, nie można być tylko wkładem do koszulki.
Brakuje mi. Tak, oczywiście, dlatego mówię, bo mogę mieć słabszy dzień, ale wyjść i gryźć trawę to każdy potrafi. Na ile sił mi braknie, jeżeli już nie będę miał sił, to niech trener mnie zmieni. Bo mówię, to jest bardzo ważne. Mówię, w tej chwili taki jest profesjonalny i zarabiam takie pieniążki, że to trzeba zrobić. Także mi się wydaje, że no i mówię, potrafią to zrobić. Może słabsze dni czasami, czy mentalne, czy, no, trudno mi powiedzieć, ale uważam, że na pewno będzie.
Jesteśmy po 11 kolejkach piłkarskiej Ekstraklasy. Lechia strzeliła do tej pory tylko 6 bramek. Bardzo mizernie to wygląda. Taki strzelec, super strzelec, gdyby mógł poradzić, doradzić napastnikom obecnym, którzy grają w Lechii, jakie by były wskazówki, żeby tych bramek padało po prostu więcej?
Znaczy trudno radzić w tym okresie, co ja grałem, na pewno się piłka dużo zmieniła, teraz jest więcej taktyki, różnego informacji. Po wczorajszym meczu mogę powiedzieć, że uważam, że dwójka napastników Lechii była za bardzo pasywna, po prostu nie byli aż tak bardzo ruchliwi. Mnie się wydaje, że powinni być bardziej ruchliwi. Poza tym ja nie wiem, ja zawsze podchodziłem pod tym względem, że od pierwszej minuty do ostatniej minuty starałem się coś dowiedzieć O przeciwniku, na przykład grając w przodzie, że ten powiedzmy prawy obrońca jest tylko lewonożny, czy prawonożny, czy jest szybki, czy dobrze głową gra. I jest też oprócz tego, że trener taktyk, sam sobie układałem sam taktykę, że przykładowo po prostu on jest dość szybki, ja muszę się bliżej zmierzyć, bo zawsze po prostu mnie by wyprzedził. Powiedzmy dobrze gra głową, żeby powiedzmy chłopakom podpowiedzieć, grajcie mi na nogę, bo ja jestem powiedzmy bardziej powiedzmy techniczny, czy on jest powiedzmy ciężki. I zawsze układam. Uważam, że oprócz tego każdy zawodnik musi trochę czytać tego przeciwnika i swoją taktykę, bo jeżeli przeciwnik jest szybki, to nie jestem w stanie go wziąć na szybkość. Poza tym uważam, że przykładowo wczorajsza sytuacja 1 na 1, to po prostu za blisko, jakbym jest nonszalancja albo coś w tym sensie, powiedzmy, po prostu trzeba w odpowiednim momencie już pójść z driblingiem, już z balansem ciała, nie można powiedzmy biegnąć na bramkarza, bramkarz się przestraszyć. A do tego uważam, no na pewno tego sytuacja, że powinniście więcej pokazywać, bo na pewno w moim odczuciu po prostu pomocnicy czasami mając dobrą sytuację, że mogli podać piłkę, nie mieli komu zagrać piłkę, tak, że musieli wycofać i zacząć od nowa rozgrywać piłkę, bardziej aktywnie.
Jerzy Kruszczyński teraz mieszka i trenuje?
Tak, mieszkam w Szwecji od 20 lat, cały czas kontakt mam z piłką, miałem 2 lata przerwy, dlatego że no po prostu rodzina też potrzebowała tego, wnuczka, mam pierwszą wnuczkę, także już roczek będzie miała czas, chciałbym też troszeczkę rodzinie poświęcić, bo jednak było dużo wyjazdów, cały czas na zgrupowaniach.
Co porabia?
No i objęłem teraz po 9 latach trenerki chłopaków, trzecią ligę, drugą ligę, trzecią ligę dziewczyn trenowałem też przez 3 lata, córkę między innymi też trenowałem. Miałem później przerwę dwuletnią i teraz objęłem zespół czwartoligowy, po prostu chciałbym pomóc, żeby sobie awansowali wyżej do trzeciej ligi i żeby spokojnie pograć. No a jedynie co chciałbym powiedzieć, że też właśnie barwy ten zespół ma biało-zielone, także dużo ludzi jest zadowolonych.
Gdyby była taka propozycja i zadzwoniłby telefon z Gdańska, z Polski, czy byłaby rozważana, żeby być trenerem w drużynie ligowej w Polsce? Czy to raczej odpada i...
Nie, ja oczywiście, że jest tam po prostu jeszcze nie mamy zrobionych papierów, także na przykład Lechia bym nie mógł poprowadzić. Jestem otwarty, nawet taki sygnał troszeczkę dałem, że jeżeli Lechia Gdańsk, zaznaczam Lechia Gdańsk tylko, bo ja jeżeli wracając do Polski, to bym chciał tu wrócić, nie chciałbym iść gdzie indziej, tutaj właśnie do Lechii Gdańsk i po prostu jestem w stanie nawet w tej chwili poświęcić, żeby przyjść i trenować napastników. Chciałbym, jest moje marzenie, żeby właśnie siąść na ławce rezerwowych na nowej arenie, siąść i po prostu tą przejść jeszcze tą samą atmosferę. Może mi się uda, trudno powiedzieć. Robię papiery dalej. Miałem teraz przerwę, tak jak mówię, w piłce, przerwałem to, nie robię. A jeżeli powiedzmy Lechia Gdańsk by po prostu mi zaproponowała, Na pewno, tylko nie mogę powiedzmy z dnia na dzień, że powiedzmy jutro przyjechać. Ja muszę mieć tam okres powiedzmy co najmniej miesiąca przejściowy, bo jednak mam rodzinę, muszę powiedzmy wszystko zorganizować po prostu, nie? Nie jestem powiedzmy trenerem bez pracy, że wsiadam powiedzmy w samochód i przyjeżdżam, bo mam tam powiedzmy jednak rodzinę, pracę, piłkę, dom, to wszystko to po prostu potrzeba mi powiedzmy tam jakiegoś okresu czasu, ale w każdej chwili, jeżeli mówię, jedynie wchodzi rachubę Lechia Gdańsk. Jestem tutaj na drugi dzień po telefonie ale mówię, w jakim okresie czasu później mogę po prostu tutaj przyjść, to zresztą Błażejowi kiedyś powiedziałem.
Sezon 2011-2012 mistrzem Polski według Jerzego Kruszczyńskiego zostanie? Zdobędzie mistrzostwo?
Lechia? Chciałbym, ale nie sądzę. Ja myślę, że Śląsk albo Wisła. I też darzę tą sympatią nie tylko ja, bo i kibice Lechii. No i tabela odzwierciedla tego, że Śląsk i Wisła jednak potrzebują, znaczy są dobrymi zespołami, przyjaciółmi. No do tego też może też, że przyjaźń Lechii Gdańsk z tymi dwoma klubami. I akurat to jest czołówka też, nie?